Pierwsze koty za płoty. Wraz z portalową sondą wybraliśmy się do świdnickich liceów, by zapytać, jak wrażenia po dwóch pierwszych dniach matur. Wczoraj maturzyści musieli się wykazać z wiedzą z języka polskiego, dziś za nimi matematyka.
Trzeba było pisać o przedwiośniu.
Autorytety, opisać, an- zanalizować.
Autorytety.
A pierwszy był Gloria Victis i,
Gloria Victis i Mazurek Baczyńskiego. Pierwsze.
i trzeba było porównać, nie pamiętam co.
Porównać te dwa wiersze do siebie.
<laughs>
Nawet nie brałam tego pierwszego tematu, bo przedwiośnie prostsze.
Jeśli chodzi o czytanie ze zrozumieniem, to tak, najtrudniejsze, jakie pisałem.
Tak średnio było, zależy, co kto pamiętał. Przede wszystkim było sporo historii, może tak powiem. No i jak ktoś nie lubi, to było ciężko, ale jak ktoś mniej więcej ma pojęcie, o co chodzi, to poradził sobie na pewno. Pierwszy dzień przeżyć, myślę. Teraz już pójdzie jakoś, mam nadzieję.
Znaczy, ja na przykład się domyśliłam akurat jednego, jednej, jednego utworu i trafiłam. Czułam się z tego, przygotowałam i pisałam ten temat.
No ja największy, w ogóle cały tydzień się nie stresowałam, nic w ogóle jakby mnie to nie dotyczyło. Największy stres to wczoraj, tak wracam do domu, taka telepawka, myślę, co jest grane, nie? No, a dzisiaj poszłam, napisałam, wybrałam sobie temat akurat tak, tak właśnie przypuszczałam, że może być przedwiośnie. Znaczy na ustnych to moim zdaniem jest łatwiej, zawsze coś to można się uśmiechnąć, zagrać, <laughs> dopowiedzieć, nie? A na piśmie to jednak na piśmie jest.
Spodziewałam się, że będzie trudniejsze.
Nie była trudna, bo to podstawa. Jestem w klasie matematycznej, także nie sprawiło mi to za dużo problemów, choć niektóre zadania były takie podchwytliwe. Raczej do przodu, wszystko poszło zgodnie z planem.
No nie była dość trudna matura, wydaje mi się, że no była do zdania. W tym momencie zdarzyło nam się to, co wszystko mieliśmy na powtórkach, na zajęciach dodatkowych, na unijnych, na korepetycjach, jak ktoś chodził. Nie było nawet takiego zadania, które nie przerobiliśmy na lekcji. Całe życie właściwie przygotowujemy się do matury. To nie jest tak, że wczoraj się dowiedzieliśmy, a dzisiaj jest egzamin.
Część pisemna matur potrwa do dwudziestego ósmego maja. Do tego czasu w szkołach odbywać się będą także egzaminy ustne. Poprawki pisemne zaplanowano na dwudziestego siódmego sierpnia, ustne od dwudziestego szóstego do trzydziestego sierpnia. Wszystkim tegorocznym maturzystom życzymy powodzenia.